Bywa czasami. Ok, słuchajcie, to co chciałbym zrobić w tym króciutkim dosłownie live'ie, w tym e, pięcio, dziesięcio nawet minutowym, to tak jak w tytule mamy dokładnie tytuł, czyli czy email marketing umiera, czyli czy warto budować bazy emailowe, czy to nie jest już przestarzała metoda, czy może warto wchodzić tak jak na przykład tutaj w Messengera. Tutaj to, co widzicie e, dokładnie na tym wykresie, to jest wykres aktywności, wykres aktywności użytkowników, tego jak się zapisujecie, tego jak się zapisujecie na live'a dokładnie. Link jest w opisie darmowy live kropka p l. Także widzicie, od momentu, kiedy zacząłem ostatnio się zaktywowałem po dwóch latach, można powiedzieć, mniejszej aktywności i zacząłem nagrywać filmy, to ta kreska wystrzeliła pionowo. Po prostu idziecie w setki praktycznie nawet dziennie, o ile nawet nie w tysiące już w tej chwili. I moim celem jest zebrać dziesięć tysięcy osób i po prostu wtedy wystrzelić z tym live'em, z tym darmowym, głównym live'em. Cześć Albert, cześć Ireneusz, cześć Dariusz i z tym live'em wystrzelić. Ja mam teraz taką wieczorną ostatnią kawkę, bo powiem wam, przyznam wam się, że dziennie pijam nawet do siedmiu, ośmiu kaw. Wiem, że kiedyś przyjdzie mi za to zapłacić pewnie. Cześć, cześć mister Ziajka. Natomiast to, co chciałem teraz właśnie powiedzieć, to w tym krótkim live'ie, w tym krótkim wejściu takim wieczornym, chciałem wam opowiedzieć, ok, czy moim zdaniem warto budować bazy adresowe? Taka perspektywa chyba będzie lepsza. Potwierdźcie bardzo proszę, czy mnie słychać. Prosiłbym o kliknięcie, czy komentarz, czy jest wszystko ok. I czy warto budować bazy adresowe, czy email marketing umiera, czy ta metoda generalnie jeszcze działa, czy warto w ogóle wchodzić w tą metodę. To wszystko właśnie chciałem w tym króciutkim live'ie, mikro live'ie. No i jednocześnie chciałem wam opowiedzieć między innymi o wynikach dokładnie tego eksperymentu tutaj, tak? Czyli tego, jak szybko się zapisujecie. Czyli to, co trzeba zrobić, to pół minuty reklamy w w w kropka darmowy live kropka p l. W opisie jest tutaj link, trzeba kliknąć, zapisać się i otrzymujecie darmowy wstęp właśnie na ten najbliższy live, ten główny live. Dzisiaj mamy tak naprawdę mikro live wstępny. Słuchajcie, problem, jaki się pojawił, pewnie jak zauważyliście, w ostatnim czasie więcej publikuję materiałów. Prośba o potwierdzenie, czy mnie słychać. Bardzo, bardzo bym prosił, czy mnie słychać, dlatego że przed chwilą mówiłem przez dobre pięć czy siedem minut i, i okazało się, że miałem zamutowany mikrofon, mikroport i, i to nie do końca funkcjonowało. E, także łapką w górę poproszę albo komentarzu jest ok. I to, co się stało, słuchajcie, to niestety po tym, jak zacząłem publikować te materiały, ktoś sympatyczny z konkurencji spowodował po prostu blokadę jednego z kont reklamowych. To nie jest pierwsza sytuacja w moim życiu i tak jak się kiedyś dostawało odpukać jedynkę w szkole, to mówiło się, że nie ma żołnierza bez karabinu. Natomiast tak naprawdę, jeżeli jesteś marketerem, bądź jesteś przedsiębiorcą, który działa i w szczególności reklamuje się i korzysta w sposób masowy z różnego rodzaju z różnego rodzaju systemów reklamowych, to przynajmniej masz, przynajmniej jedną osobę znasz albo samemu doświadczyłeś blokady konta. Nie jest to duży problem, demotywuje, ale, ale to nie jest problem. Problem natomiast jest taki, że po pierwsze ktoś nie chce, żebym się dzielił z wami tą wiedzą, po prostu po prostu może to jest tak, że jak, jak za dużo jest darmowych treści, za dużo się przekazuje informacji, które są na przykład zazwyczaj w płatnych szkoleniach, no to wiadomo, że konkurencji, cześć Marcin, może się to nie, nie spodobać. Natomiast to mnie tak naprawdę skłoniło do jeszcze innej rzeczy, do głównego takiego, głównej myśli, którą chciałem wam się podzielić z wami w tej chwili. Otóż widzicie, chciałem, żeby każdy to odniósł do siebie, dlatego że budujemy wszyscy swoje bazy, publikujemy różnego rodzaju materiały, reklamujemy się, inwestujemy e, środki reklamowe w właśnie budżety reklamowe w to, żeby jak najwięcej osób nas widziało. I co by się stało tak naprawdę, gdybyś stracił, bądź żebyś, gdybyś straciła dostęp do wszystkich swoich zasobów reklamowych? No cześć Marcin. Co by się stało, gdybyś dzisiaj albo jutro, budzisz się jutro rano na przykład, wchodzisz sobie na konto na przykład, żeby wysłać mailing, bądź wchodzisz żeby na fanpage, bądź wchodzisz na Instagram i nie masz dostępu. No właśnie, byłby spory problem. Widzicie, pół biedy, jeżeli jeszcze na firmie na przykład nie ciążą jakieś kredyty albo leasingi, ale co, co się dzieje, jeżeli masz tak naprawdę oparcie na jednym źródle, tak naprawdę na jednej bazie e, dotarcia do klientów? Po prostu jest tragedia, tak? Masakra, bo jeżeli tracisz Instagrama, a przynajmniej raz pewnie każdy z Was prawdopodobnie słyszał o historii, gdzie albo Instagrama, Instagram został wykradziony, konto zostało wykradzione. No i słuchajcie, wiele lat pracy idzie na marne, tak? Ja tutaj sobie kilka takich przykładów pokazałem, żebyście nie myśleli na zasadzie, a Pawle, co tam gadasz? Pewnie, pewnie i tak to mnie to nie, do, nie dotknie, tak? Kto dotknie, jeżeli masz większe konto albo dłużej publikujesz, kto tak naprawdę by zablokował moje konto na, na Instagramie, czy kto mój YouTube by zablokował? Ja mam tam sto tysięcy, dwieście tysięcy wyświetleń. I ja chciałbym kilka przykładów, trochę takich być może skrajnych. Część z Was pewnie kojarzy tego pana. Bardzo kontrowersyjne treści, kontrowersyjne, tak zwane YOLO treści, czyli pana Kruszwila. On w momencie, kiedy zablokowali mu konto, miał około, jeżeli dobrze pamiętam, dwóch milionów wyświetleń, konto na YouTubie zablokowane. Instagram, kolejny przykład, nawet jak wpiszecie sobie Instagram jako odzyskać konto, czy Instagram zablokowane konto, są dziesiątki, o ile nie setki, dziesiątki tysięcy tak naprawdę przykładów, jak je odblokować. Kolejny, Facebook zamknął konto za trzysta czterdzieści tysięcy, które miało trzysta czterdzieści tysięcy fanów za spam, którego nie było, tak? Bądź kolejny przykład, pani się naśmiewała z oprawców, gdzie to było? Gdzieś tutaj to widziałem. Pani się naśmiewała z oprawców wojennych, tutaj, tak? Mamy kolejny przykład. Instagram zablokował konto youtuberki żartującej ze zbrodniarzy wojennych. Jestem zrozpaczona, nie wiem co robić. Konto miało jeden przecinek jeden miliona. Więc cześć Sebastian, Pozdrowienia, pozdrowienia Teneryfę, pewnie masz jeszcze tam jasno u siebie. Więc to nie jest tak, że budujemy sobie te treści, tak? Te wszystkie budujemy tutaj kanały i, um, i widzicie, żyjemy w takich czasach, że czasami po prostu wystarczy napisać jakieś jedno złe słowo, tak jak ta słynna historia, pewnie kojarzycie ją, ze sprzedawcą w sklepie, ze sprzedawcą w sklepie rowerowym, który napisał, że szuka dwóch na literkę P, nie chcę, żeby mi teraz konta wywalili, <laughs> Ty, tych takich dwóch elementów do, <laughs> do, do nakręcania roweru i że, yy, i że ma na sprzedaż promocyjnie i za to, za użycie tylko tego słowa mu całe konto wy, wytrzepali, więc, czy wyrzucili. Więc tak naprawdę myśl jest do Was taka, żebyście, i to jest rzecz, którą ja tak naprawdę doszedłem do wniosku, że oczywiście wszyscy mówią buduj bazy na Messengerze, tak? Bardzo się cieszę, że w te, tak dużych ilościach się zapisujecie na tym Messengerze u mnie. Natomiast decyzja, jaka dzisiaj tak naprawdę zapada, jest to, że jak najszybciej zmienię to na zwykłego e-maila. Owszem, na e-mailu być może są mniejsze, e, mniejsze statystyki, być może ten e-mail ostatnio tak nie funkcjonuje jak dziesięć lat temu. E, być może Messenger i chatboty, cześć Mariusz, mają e, lepsze statystyki, lepsze wyniki, lepszą klikalność, e, otwieralność, open rate i tak dalej, ale słuchajcie, prawda jest taka, że o ile mogą wam upierdzielić za przeproszeniem chatbota, przykład jednego z największych tak naprawdę marketerów amerykańskich, hmm, chyba trzysta tysięcy osób na Messengerze, w chatbocie, konto odleciało, bo po prostu nie spodobało się, że miał za, zbyt wysoki wskaźnik, czy tam jakieś słowo, użył jakiegoś słowa, którego w polityce Facebooka nie przewidywano, nie przewiduje się, że, że powinno być. Wiecie, o co chodzi? Jeżeli reklamujecie się, bądź zareklamujecie się na Facebooku teraz i jest tam taka funkcja przy dokładnie custom audience, czyli przy tworzeniu baz, że akceptujecie po pierwsze, że nie będzie treści rasistowskich, że nie będzie żadnych treści naruszających prawa mniejszości i tak dalej. Coś, co się wydaje standardowe, tak? Ale żyjemy, krótko mówiąc, w takich czasach, że jedno nieodpowiednie słowo i wasz system niestety, czy wasza baza i tak naprawdę przez to cztery, pięć, dziesięć lat, a może i czasami więcej pracy, czasu i pieniędzy, bo przecież każdy lead, każdy kontakt to są realne pieniądze, no wylatuje niestety w kosmos, że tak powiem. Dlatego pamiętajcie, moja sugestia jest taka. Ja pokażę Wam tylko część swojej bazy, którą tutaj posiadam. Tak naprawdę kolejną wskazówkę, którą chciałem Wam podpowiedzieć, to jest to, że mam część na Active Campaign, tą najbardziej aktywną część bazy, a, a część mam na Send, y, Send in Blue, tą najmniej, że tak powiem. To jest część mojej bazy, akurat to jest trzydzieści jeden tysięcy kontaktów. Drugą część mam tak naprawdę na Active Campaignie i, i prawda jest taka, że oczywiście mam fanpage na tam chyba dziewiętnaście tysięcy, Instagram mi się bardzo szybko buduje, w tej chwili YouTube się buduje, na ManyChacie, z którego korzystam również, czyli na tej bazie chatbota. Również, jak widzicie, kreska pionowa wystrzeliła, jak się zapisujecie na darmowy live, ale decyzja taka zapada dzisiaj, po tym jak wypierdzielili, za przeproszeniem, mówiąc kolokwialnie, jedno z kont reklamowych i w każdej chwili mnie, również i wam, mogą zablokować wasze zasoby, przechodzę na e-maila. Niech on będzie faktycznie może i trochę mniej, może trochę gorzej responsywny, klikalny i tak dalej, ale widzicie, jeżeli zablokują wam fanpage, jeżeli zablokują wam YouTube'a, takiemu Kruszwilowi, który miał dwa miliony wyświetleń i go z, z, po prostu z dnia na dzień praktycznie wykosili, bądź on w ostatniej chwili się tak naprawdę zablokował, to tak naprawdę nie wiecie, czy jutro e, będziecie mieć swoje bazy, a e-maila wam nie, nie, nie usuną. I tym radosnym, e, radosnym, radosnym koncertem i tym radosnym elementem chciałem wam jeszcze jedną rzecz wam podpowiedzieć. Summa summarum, i tak jeżeli działamy na Messengerze, i tak jeżeli działamy na Instagramie, mamy tak wielkie konta, mamy te wielkie Facebooki, mamy te wielkie YouTube'owe ilości subskrybentów, to gdzie, słuchajcie, na sam koniec wszystkie e-maile po zamówieniu lądują? No gdzie? Na e-mailu. Te wszystkie zamówienia i tak potem są kierowane na e-maila. Bez względu, czy sprzedajecie koszulki, czy sprzedajecie nieruchomości, zawsze to idzie na maila, a potem na e, telefon. Jest jeszcze jedna rzecz, o wiele, wiele dalsza tak naprawdę, już kończąc tego dzisiejszego szybkiego, krótkiego live'a. Marcin tutaj napisał, od zawsze to mówiłem, że fanpage nie jest nasz, tylko Facebooka. No właśnie, stawiajcie na i stawiajmy na niezależność, na niezależność. Dlatego, że pięć lat pracy to się tak wydaje, że eh, tam trudno, tak? Mnie to nie dotknie. Do momentu, aż was dotknie. Tak samo jak z kopią danych. Większość ludzi nie robi kopii danych, tak naprawdę, kopii awaryjnej, kopii zapasowej. Ponoć się dzielą te osoby na dwie grupy, na te, które nie robią i na te, które będą robiły, bo to jest statystyka, kiedy coś wam odetną. I konkludując, czyli podsumowując już ten dzisiejszy przykład, jest coś znacznie dalszego nawet, jest coś znacznie dalszego i głębszego i ważniejszego nawet niż sama baza danych. Wiecie, co to jest? Kto wie, co to jest? To są relacje z tą bazą danych, bo nawet jeżeli wam wypierdzielą i nawet jeżeli Gmail czy jakiś inny system spowoduje, że będą algorytmy was wycinały i wasze e-maile nie będą przychodziły, jeżeli wam utną dostęp do Instagrama czy do YouTube'a, to i tak relacje z klientami będą na tyle mocne i na tyle silne, że siłą rzeczy oni, nieważne czy to będzie kanał komunikacji, będzie drugoplanowy, ale to, że klienci wam ufają, że was lubią i że daliście im pewną wartość, której oni skorzystali, bądź nie, To siłą rzeczy na końcu i tak będą do Was wracać bez, znacze-, bez znaczenia czy e-mailem, czy Facebookiem, czy jakimś innym dziadostwem, za przeproszeniem. Dobra, wybaczcie, ale się trochę nakręciłem. Na samo zakończenie, słuchajcie, na samo zakończenie mam dla Was mały prezent. Kończąc już, prezent bonusowy. Każda osoba, która napisze w komentarzu, w jakiej jest branży, co działa, to jest minuta na reklamę waszą dosłownie, trzydzieści sekund. Co działa, w czym działa, w jakiej jest branży i zada mi jedno pytanie, które by chciała, abym jej pomógł rozwiązać, czy problem jakiś chciałaby, chciałaby coś poprawić. Jeżeli chcesz coś poprawić, napisz w komentarzu to pytanie, daj łapkę w górę, czy tam polub, daj lajka, czy serduszko, jeżeli to oglądasz na Instagramie. I to, co mam dla Was, słuchajcie, to jest dokładnie, jeżeli wejdziemy sobie do panelu Akademii Ekspertów, tutaj jest moje najnowsze dzieło, czyli Ekspert pięć zero, legendarne już szkolenie. Udostępniam Wam dokładnie bonus, czyli generator kontaktów, dostęp do tego materiału wideo każdej osobie, czyli w jaki sposób tworzyć listy, bazy e-mailowe i, i również te manychaty, czyli te chatboty i tak dalej. Chociaż powiem Wam, że jestem sceptyczny odnośnie do, do tych kanałów. Taką jeszcze jedną rzecz, czyli każda, jeżeli chcesz to otrzymać, po prostu napisz pytanie, napisz pytanie w komentarzu, w czym chciałbyś, abym Ci pomógł, co bym Ci mógł podpowiedzieć, co, w jakiej dziedzinie, co chcesz osiągnąć, jaki cel. Daj łapkę w górę, czyli komentarz plus łapkę w górę i każda osoba otrzymuje ode mnie materiał wideo, który ma czterdzieści minut. czterdzieści minut. W ciągu dwudziestu czterech godzin wyślę do Ciebie, bądź ktoś z zespołu wyśle, bądź automat to wyśle, jak to ustawię w automacie, dostęp do eksperta, czyli z płatnego szkolenia w tym wypadku. Kurczę, chciałem się z Wami ostatnią rzeczą podzielić, ale mi wypadła z głowy. W takim razie będę musiał to na następną rzecz, na następny live przenieść. Słuchajcie, podobają Wam się te live'y? Marcin tutaj napisał, stosuj, ale rób kopię kontaktów. Zgadza się, przerzucaj je na maila. Dokładnie tak. Adrian mówi, podoba mi się. A już chciałem stosować manychata. Jest, Darku, jest ok manychat, tak samo jak Chat Fuel, natomiast warto na pewno, tak jak Marcin tutaj wspomniał, żeby przerzucać i dywersyfikować, czyli na różne, różne kanały dywersyfikować i się zapisywać. Mariusz, tutaj sklep sumowy coś zmienił na mojej stronie, ok. Bo chcę mieć tematyk, żeby się odnosić też do waszych materiałów. Powyżej macie link, bądź poniżej w w w kropka w w w kropka darmowy live. Pamiętajcie, że już niebawem będziemy startowali. darmowy live kropka p l. Chyba to jest odwrócone w tej chwili, tak? w w w kropka darmowy live kropka p l. Macie link w opisie, wystarczy kliknąć, zapisać się, otrzymać, otrzymacie dwie rzeczy. Dwie rzeczy otrzymacie. Pierwsza rzecz to jest zapiszecie się na ten główny live, to jest mikro live, a drugi, e, drugie, drugą rzecz to co otrzymacie, e, czyli dane dostępowe do tego live'a głównego, który już niebawem będzie miał miejsce, a drugą rzecz, którą otrzymacie, to są dokładnie P D F-y z poprzednich transmisji tego typu oraz e, jeżeli napiszecie kont-, e, pytanie do mnie, bądź polajkujecie to, to również otrzymujecie ode mnie dostęp do wspomnianego generatora kontaktów. Kampania Generator Kontaktów. Bardzo fajna kampania, czterdzieści minut.
Słuchajcie, dzięki serdeczne. Cześć Michał, swoją drogą. Jeżeli Wam się podobają również te krótkie live'y i ta moja aktywność ostatnia, dajcie znać łapką w górę, w komentarzu, Pawle było ok, a będę więcej tego rodzaju kontentu produkował, takich szybkich, krótkich live'ów. Dzięki serdeczne, miłego wieczoru Wam życzę i pamiętajcie, zabezpieczajcie się, bo ten, kto się nie zabezpiecza, <laughs> nieważne, dobra, miłego wieczoru.